Tor.
Po analizie zapisu magnetowidowego wyścigu oraz po przesłuchaniu trenera Józefa Siwoni, praktykanta dżokejskiego Kabardowa, zarzuciła trenerowi, że nie zapewnił właściwego osiodłania okiera Polonez do gonitwy, co spowodowało zsunięcie się siodła. Komisja techniczna postanowiła karać trenera Józefa Siwonię karą pieniężną w wysokości pięciuset ustęp drugi, punkt czwarty regulaminu wyścigu do dnia wręczenia orzeczenia wraz z uzasadnieniem za pośrednictwem Komisji Technicznej.
Stawka galopuje zgrupowana i wyjście na prostą wyprowadza Acer i jest na pierwszej pozycji. czterysta pięćdziesiąt metrów do celownika, Acer jest pierwszy, na drugim miejscu Cyrkonia, tam bardzo dobrze galopuje przy bandzie Electro Pop. Aischylos poszedł, dwieście pięćdziesiąt metrów do celownika. Acer, Electro Pop i Aischylos i te trzy konie walczą o zwycięstwo. dwieście metrów do celownika razem, łeb, łeb, trzy konie. Przy bandzie Electro Pop w środku galopuje Acer i po zewnętrznej Aischylos walka, ale w tej chwili Aischylos jak gdyby nieco słaby. Walka o pierwsze miejsce to pięk, wygrał, no, ani wiadomo, albo Electro Pop, albo Acer, trzeci Aischylos na czwartej, Sceptyk, następnie Solicitor, Dakard i Cyrkonia. Będzie potop.